Hej. Próba mikrofonu. Mam nadzieję, że mnie słychać, bo nie chciałabym tego powtarzać drugi raz. Podobno pierwsze razy są najgorsze. Więc tak, to się wytnie. To naprawdę się wytnie. Zapraszam Was na bajkę. I wszystkich, i wszystkich żywych istot. Samodoskola... Sam... Pff, Edzia. Uff, czekaj, zacznę od początku. To się wytnie.
Może ciebie z tego po prostu wytniemy.
Przydałoby się.
Lud uznał jej za ro... Lata minęły.
Wiola, pierdol to czytanie i po prostu wymyśl teraz jakąś bajkę. Naprawdę dużo lepiej.
Co? Robimy totalny freestyle. Zacznijmy od tego, że nie tak dawno temu, jak mogłoby nam się wydawać, nie tak daleko, jak mogłoby nam się wydawać, było miasteczko. W sumie całkiem zwykłe i takie samo jak każde inne miasto. Lecz świat znał tajemnicę miasta. Gdzieś w głębinach znajdowało się źródło. Źródło, które dawało życie każdej istocie na ziemi. To było piękne. Pewnego dnia coś się zmieniło. Kiedy chłopiec imieniem Filip poszedł na spacer razem ze swoim ukochanym psem na łąkę, zobaczył, że źródło, które płynie wątłym strumyczkiem przez pola i łąki, nagle zmieniło kolor. Z pięknej, czystej wody zaczęła lecieć ciecz koloru krwi. Był przerażony tym odkryciem. Nie wiedział, co ma zrobić, komu powiedzieć. Dlatego czym prędzej pognał do miasteczka, aby zawiadomić swoich bliskich i, i chciał zrobić coś z tym.
Jednak czuł się bezbronny. Tak bezbronny jak dziecko, którym przecież był. Nie mógł uwierzyć, że on, taki mały, nic nieznaczący chłopiec, mógłby zmienić cokolwiek. Dlatego powiedział o tym dorosłym, którzy kompletnie nie przejmowali się znaczeniem źródła. Nie wiedzieli, że to ono daje życie i pozwala im funkcjonować, zbierać plony, czekać na deszcz. Tylko Filip był tego świadomy. Podobno dzieci widzą więcej niż nam się wydaje. Może to właśnie ich oczyma powinniśmy patrzeć na świat? Filip był przerażony bezczynnością dorosłych i wiedział, że chce coś zmienić. Wiedział, że chce uratować umierające źródło, serce ziemi. Więc zabrał plecak, najpotrzebniejsze rzeczy, prowiant na kilka dni i mimo swojego młodego wieku ruszył w podróż w głąb ziemi. Zabrał swojego przyjaciela, wiernego wrucha, wiernego druha. Kudłaty był przy nim od zawsze, odkąd Filip pamiętał. Zabrał towarzysza i ruszył w podróż. Pierwszy dzień wędrówki wydał się, wydawał się lekki. W końcu podróżował po terenach dobrze mu znanych. Ale już o zachodzie słońca dotarł do miejsca, w którym nigdy wcześniej nie był. Czuł strach, lecz wiedział, że strach też jest potrzebny, bo w końcu miał czego się bać. Jego planeta umierała, a on nie miał pojęcia, co z tym zrobić. Bał się.
Bał się również ciemności. Rozpalił ognisko i liczył, że żadne dzikie zwierzę nie będzie miało na tyle odwagi, żeby podejść do ognia. W końcu zasnął, zmęczony, wycieńczony podróżą. Kiedy rano obudziło go szczekanie, był zdziwiony. Totalnie zapomniał, że poprzedniego dnia nie położył się w swoim łóżku. Lecz kiedy w końcu się zorientował, co się dzieje, wstał, zabrał najpotrzebniejsze rzeczy i zostawił jeszcze lekko tlące się ognisko. Udał się na północ, bo tak wskazywała mapa, która miała doprowadzić go do źródła. Szedł przez łąki, ogromne lasy. Wydawało mu się, że dotarł już do miejsca, w którym nigdy nie doszło do ingerencji człowieka. Czuł, że coraz bardziej jedna się z naturą. Jednak kiedy odwracał się, widział te wielkie miasta, fabryki, kominy, z których ulatniało się tyle dymu. Wiedział, że i to miejsce czeka taki los, jeśli nic nie zrobi. Ale postanowił nie obracać się, nie patrzeć w tył, iść w przyszłość. I poszedł. W końcu dotarł do wzgórza, z którego podobno biło źródło życiodajnej wody. I wspiął się na tą górę. Była to ciężka przeprawa. Jego wierny druh towarzyszył mu, lecz było widać, że również ma problemy z dotarciem na szczyt.
W końcu obaj zziajani dotarli na szczyt. Wtedy Filip zrozumiał, że to dopiero początek drogi. Teraz czekało go najtrudniejsze. Zejście w dół. Zejście w otchłań piekielnej, piekielnego serca rozgniewanego żywiołu. Wiedział, co chce zrobić. Wiedział, że chce dać życiu życie, co może wydawać się paradoksalne. Po chwili odpoczynku zaczął schodzić w dół po stromym zboczu prowadzącym do jaskini. Kiedy dotarł na jej próg, jego oczom ukazał się najpiękniejszy widok, jaki kiedykolwiek widział. Rozpościerało się przed nim mnóstwo tropikalnych drzew, na których gniazda miały równie tropikalne, kolorowe ptaki. Po bujnej roślinności skakało wiele ssaków, a na ziemi było równie wiele różnych stworzeń, których sobie nigdy wcześniej nawet nie wyobrażał. Poszedł wzdłuż strumienia w górę, w górę rzeki, by znaleźć rozżalone serce planety. Wtedy klęknął nad źródłem i gorzko zapłakał, a jego łzy zmieniły kolor wody. Źródło w końcu znów było życiodajne.
I tak skończyła się podróż Filipa, a świat znów nabrał życia. I to by było na tyle na dziś. Jedna historia o tym, jak osoba, która kompletnie nie zdaje sobie z tego sprawy, może odmienić los wydarzeń. Dziękuję. Cześć!